Cześć, tu Jacek, a to jest mój zestaw na Pomorską 500. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od roweru Trek Checkpoint ALR 5 na kołach 2.0 i przerzutce GRX. Z przodu zamontowana jest również lemondka marki Pro. Na rowerze zamontowane są 3 bidony 0,7 litra, Camelbak model Podium. Jeśli chodzi o torby, to wybór jest dosyć oczywisty. Z przodu kierowniczka, która jeszcze jest niedostępna, ale planowo ma pojawić się na jesieni. Znajdują się tam nogawki ocieplane, rękawki, kamizelka wiatroszczelna, takie awaryjne ciuszki. Centrum dowodzenia płetwa. Tam znajdują się baterie, powerbanki do ładowania nawigacji, zasilania światła przedniego i oczywiście trochę jedzenia. Zaraz obok paróweczka, w której jest pompka i jakieś batoniki. Ćwiartka, czyli serwis rowerowy w pigułce. I jako główny bagaż ultra tobołek o pojemności 4 litrów, w której znajduje się śpiworek z folii NRC, który skleiłem taśmą, oraz kurtka puchowa. Kurtka membranowa, jest to mój awaryjny system do spania. Jest jeszcze tam kilka pierdółek. Zestaw oczywiście nie jest do końca ostateczny, ale mniej więcej tak to będzie wyglądać. Powodzenia na trasie. Każdy zawodnik Pomorskiej 500 będzie posiadał urządzenie śledzące, dzięki czemu będzie można kibicować online z domu. Wszystkim zawodnikom życzę powodzenia, pozostałych zachęcam do kibicowania online. Pamiętajcie, że wszystkie torby, które Wam pokazałem, oprócz kierowniczki, znajdują się na stronie www.jackpacking.pl. Zapraszam.